Wesoła Pszczółka, tak nazywa się nowa pracownia, z której od początku tego roku szkolnego mogą korzystać uczniowie Sportowej Szkoły Podstawowej numer dwa w Radlinie. Placówka została jednym z laureatów konkursu Zielona Pracownia, który organizuje Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.
Piąta edycja, dwieście pięćdziesiąt pracowni i ponad osiem i pół miliona woj-, dotacji Wojewódzkiego Funduszu na, na utworzenie tych pracowni. Nie ukrywam, że czekamy i już planujemy kolejną edycję.
Otwarcie Zielonej Pracowni było wielkim wydarzeniem dla całej społeczności szkolnej.
Ja jestem zachwycona. Nie pamiętam takiej pracowni z mojej szkoły, zawsze o niej marzyłam. I teraz, kiedy widzę, że nasze dzieci mają możliwość korzystania z tych wszystkich pomocy, ogromnie się cieszę. Myślę, że one również są zadowolone.
Bardzo tą salę lubię i podo- podoba mi się najbardziej cały wystrój.
Mikroskopy. Mm, no i jeszcze ten kącik właśnie podróżnika.
Można się dużo nauczyć w tej sali, dużo pobadać, no i wynieść coś z tej sali, naukę.
Sala, która nazywa się Wesoła Pszczółka, została podzielona na kilka specjalnych stref.
Mamy tutaj strefę odkrywcy, gdzie dzieci mają badać, poznawać świat. Tutaj są mikroskopy, globusy i to jest chyba najważniejsze.
Poza tym w nowej sali znaleźć można również zielone laboratorium czy kącik podróżnika. Warto przypomnieć, że podobna pracownia funkcjonuje już w Radlińskiej Szkole Podstawowej numer cztery, a na początku października kolejna tego typu sala lekcyjna otwarta zostanie w S P numer trzy na Głożynach.